Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, wersja druga, pokolenie piąte, cytryn. Nigdy nie mogę spamiętać. I słuchajcie, witam się z wami oczywiście u dziewczyn na uczelni. Mamy dzisiaj niedzielę i Aurelia właśnie kończy odrabiać lekcje. Mamy w ogóle jeden zeszyt na spółkę. Już prawie kończymy te studia nasze, więc jeden zeszyt na spółkę jest dosyć realistyczny. Tak, na pierwszym roku pewnie na każdy przedmiot miała osobny, a teraz po prostu wystarczy jej jeden. Mamy dzisiaj dzień psikusa, który raczej zignorujemy. Marigold dosypia po prostu, dosypia. Czy my tu mamy wszystko pokończone? Tak. Czy my tu mamy wszystko pokończone? Tak, no to więc idealnie, idealnie. Marigold dosypia, Aurelii brakuje troszeczkę zabawy. No i Marigold generalnie też. Ostatnio poznaliśmy chłopaka, który wpadł nam w oko, Sean ma na imię, mamy zgodność charakterów i generalnie no to wyszło nam tam, że obydwoje o sobie z Marigold uważali, że są uroczy. Więc myślę, że coś w tym może być. Mamy też tutaj aktualnie otwarte wydarzenie, nagrody kosiarza, ale no w tej rozgrywce to zignorujemy. Ja najprawdopodobniej sobie po prostu to wyzwanie małe zrobię sama poza kamerami. No i na dzisiaj zaplanowałam nam, słuchajcie, że Marigold, która chyba niepotrzebnie tak szybko się obudziła i gdzie ty lecisz?
Ah. Mm.
Boże, leci trollować na forach.
Oh, Lunkus.
Dziewczyno, że Marigold zaprosi Shona na randkę, bo myślę, że coś z tego może być.
Mm.
W międzyczasie będę oczywiście starała się znaleźć kogoś jeszcze Aurelii. Może ktoś fajny wpadnie mi w oko.
Aha.
Muszę w ogóle zacząć nam pilnować naszego zeszytu <laughs> do odrabiania lekcji, bo no już kilka ich zgubiłam, a nie chce mi się ich ciągle odkupować. Co my tu mamy? O, jakość wspaniała! No to weź to zjedz, dziewczyno! Jeszcze okropne święto. No weźcie, no nie bądźcie smutne z takiego powodu. Co to w ogóle było za święto? Czy to było jakieś znaczące święto? Nie sądzę. I tak, dosłownie za chwilkę postaram się... Nie no weź. Girl, zjedz ciasto, zrobi ci się lepiej. Jeszcze cytrynowe.
To jeszcze ciasto z jej urodzin. O matko, to ciasto ma z 4 lata. <laughs> Nie jedz tego! Jakim cudem to tu wytrzymało w ekwipunku? Nie mam zielonego pojęcia, ale dobra, i tutaj psikusy urosły. Dziewczyno, wygłoś do siebie przemowę motywującą w międzyczasie. Aurelia lubi psikusy? No to chyba lubi. Tak, to zostawmy.
Shamagra Gorsai, Flazzle Vilpa.
Aurelia, skarbie, weź to sprzątnij.
Yawada Zomaz? Huh?
Tobie brakuje trochę zabawy. To weź może w międzyczasie pouprawiaj sobie jogging, młoda. Ja w ogóle dziewczynom pododawałam jeszcze ubrania jakieś. Aha, no i nic nie posprzątałaś. No i świetnie. No i super. Rewelacyjnie. Zrobię to za was, bo widzę, że się tutaj obijacie. A tyś gdzie poszła? A, dobra, ty już jesteś rozbawiona. Słuchajcie, no to może zadzwonimy sobie do Shona. Shona, tak, zapamiętałam. I zaproś. Poproś o zorganizowanie randki. Okej, dobra. No to myślę, że zaczynamy sobie, wiecie, tak na spokojnie, na spokojnie. Randka zapoznawcza. Tak, to my, to nasza randka. Czy my chcemy gości? Siostrę zaprosić? Może nie na zapoznawczą, ale to by było dziwne, kiedy dziewczyna was zaprasza na randkę i przychodzi ze swoją siostrą bliźniaczką. Co byśmy chcieli? Zachowywać się zabawnie na pewno, przyjaźnie się pozachowywać, napić się czegoś i może trochę chcielibyśmy się pozachowywać romantycznie. No zobaczymy. Wymagane minimum 3. Okej, to mamy 4. I gdzie my chcemy iść? Nie, no <laughs> do siłowni to nie. Elegancki klub. Ostatnio tam byliśmy. Nie. Ta restauracja jest zbyt fancy. To też jest zbyt fancy. Dobra, myślę, że to będzie całkiem niezły wybór, czyli pójdziemy sobie do second handu z bubble tea. To będzie takie, wiecie, niezobowiązujące, bo raczej nic mi tutaj takiego nie wpadło w oko. Póki co może być i takie miejsce.
J.
Dobrze, jest i nasza randeczka i Shona widzieliście już w poprzednim odcinku.
Turret Bozoy. Couple Verita. Upiemf.
Ja zdecydowałam się go lekko, lekko przerobić.
Inabush Kashushi.
Naprawdę, naprawdę niewiele, bo to bardzo ładny sim, więc padło na to, że mamy nie dość, że taki sam <laughs> kolor włosów, to jeszcze dopiero teraz to zauważyłam, mamy taki sam kolor oczu, więc no match made in heaven.
Arba.
Nie wiemy za wiele, jak na razie o Seanie. Pomyślałam, że on był ubrany w taki monochromatyczny styl, cały na czarno. Dałam mu troszeczkę dłuższe włosy, okulary. No i tak zrobiłam z niego takiego trochę może alternatywnego bardziej chłopaka. Myślę, że to nawet, nawet pasuje do Marigold. Pogawędka, wygłupiaj się, wypij coś. W sumie chciałabym coś wypić. Mamy tutaj, okej, możemy się w sumie tutaj napić czegoś, ale nie wiem, czy we dwójkę. Opowiedz porywającą historię.
Gamerish Bride. A Cruz.
No dobra, zobaczymy, do czego nas to zaprowadzi.
Bethate Shamagra. Bifitau.
Może się... No nie, matka nas śledzi.
Sheba Yabans.
On jest naprawdę fajny.
Olnab.
A ty, Claire, skąd to wiesz, dziewczyno?
Shalbo Bempi Wan.
Skąd to wiesz, czy on jest naprawdę fajny?
Pilarga Finosa. Batanabi.
Rozmawiaj o najnowszych grach.
Tanini.
To jest zawsze sprawdzian.
Yanafe Watini. <laughs> Mobsy Rixel.
I chciałabym głębokie przemyślenie.
Tway.
Nie lubi gier?
Waga Fruge.
No nie, chyba żartujesz.
Oh.
Oż ty, chamie. Pochwal strój.
Sabrim Lumish.
Nudna rozmowa. Ale to my go zanudziliśmy, czy on nas?
Tanoba. Lenarla.
No nie, no tak.
Flish. Hendo.
Jak się gada o tobie, to ty jesteś zadowolony, widzę, chłopie. Rozmawiaj o powiększeniu <laughs> rodziny, nie. Gdzieś to tu było, gdzieś to tu było. Tylko gdzie? Pogawędka. O, poznaj. Co wy tu... Rozmawiaj. Coś złośliwego chcesz mu powiedzieć. No nie, ja się nie dziwię, że ty chcesz mu coś złośliwego powiedzieć. Zawołaj go. Jak on sobie poszedł grać. Widzicie, lepiej na randkę nie iść do miejsca, w którym można grać. A z drugiej strony poznaj. A z drugiej strony, czy on nie wydawał się znudzony tym, że my gramy?
Hakyoin Limla.
No gramy.
Vaya.
Człowieku, kto to jest? Hej, Marigold! Leila sprawia <laughs> wrażenie całkiem uroczej. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Chyba tak. Chyba tak. Dobra, gość jest schludny i chyba jest nudny.
Aribi. Downse Bruhana.
Dunda.
Zaimponuj wysokimi umiejętnościami w gry wideo. Zaproponuj szalony plan w ogóle.
Uh.
Co my tu mamy, co? Aha, i to jest niby romantyczne?
Uh-huh.
Boojing.
Okej.
Aganow.
<laughs> Wiesz, wywijam w Pacmana.
Ribaza. Senzibi Jalurba Rinka.
Ej, no i już nie jest znudzony. No co za dziwny gość, no.
Yakalu. Shanisi Abimo Finba Yanafeb.
Chciałabym coś jeszcze więcej się o nim dowiedzieć.
Babarani Zimze.
Nabi.
Narzekaj na ceny podręczników. A, i chodź się powygłupiamy trochę.
Yibs, Yibs, Tumbra.
Ty raczej lubisz się wygłupiać, co nie?
Zombo.
Złośliwe, zabawne, wygłupy, parodiuj innego sima.
Moon Zorpal Taki Boo. Oh.
Ooh.
I co my tu w ogóle mamy? Gdzieś tu miałam właśnie opcję akcje związane z randką.
Benefi Sycophus. Ashi.
Ooh, Schwabi Glarfweeslug.
Aha, okej. Zapytaj, jak idzie randka. I jak ci się podoba ogólnie?
Wadisa.
Uh-huh. <laughs>
Sean.
Dailish Pashma.
No dobra.
Kalaru.
Wyjdź do ludzi, może nawet ta randka będzie udana.
Shima say.
My chcieliśmy flirtować tutaj,
Ah.
Afin.
więc...
Snibara.
No i mamy zaimponuj graniem w gry wideo.
Dubnatuki. Watanini Jock. Wesa Boo Muchi Peachy.
Weź go pochwal wygląd.
Wevo Lava.
I jeszcze jedną pogawędkę weźmiemy.
Pandoli Usanet. Smishy Yafana.
I jeszcze podzielimy się
Ivana Wig Ob.
Kabla.
zainteresowaniami.
Sensibi Kiniku.
Zainteresowania.
Swarspa Githara.
Rozmawiaj o zainteresowaniach po prostu ogólnie.
Pardus Gitna.
Czy on nam coś więcej powie na ten temat?
Washes Chelnor.
<laughs> Przy okazji będę sobie ogrywała ten nowy dodatek Zakochaj się.
Gungane. Dabishi Sekam.
Osenix.
Kankuya.
Lovo Kenneth.
Dobra, co ja chciałam?
Yo, Zip.
Pogawędka.
Moochie Peachy.
Jeszcze raz poznaj.
Khalifa. Ah.
O, proszę.
<laughs> Fabi Frenoy.
Sean ma logikę gdzieś tam <laughs> rozwiniętą.
Ibana Ishkawanj. Peferu. Vibadeso.
Pakyoin Limla?
Ma taką jedną umiejętność przynajmniej.
Kibaya.
Obero. <laughs> Yada Velk.
Okej, opowiedz dowcip, dziel się zainteresowaniami jeszcze.
Kisnoi. Nasine Pafarbal. And Frabi Sebro.
Zachwycaj się ulubionymi piosenkarzami.
Fenoy?
Shanawi.
O, i mamy teraz The Spicy One.
<laughs> Skonic Pogan Amoeba.
Pochwal wygląd.
<laughs>
O nie, znowu coś powiedziała.
Bonsa Chow Trigna.
Nie, ej, nie było źle.
Pondo.
Dobra, nie było źle. Flirtuj.
Frina da Yankee?
Uh-huh.
Hej, podobno ty i Sean przyjaźnicie się ze sobą.
Luda. Unkim Angor.
On jest naprawdę fajny.
Slapship.
Ludzie, spadajcie.
Uh-huh.
Nie można nigdzie wyjść. Jest geniuszem.
Luna. Mwah.
Ooh. Burrow.
I chyba jest całkiem miło.
Mimlet Sabricia.
Rozmawiaj o napojach. Dobra, jeszcze słodka
Floopy.
Flurna.
gadka.
Oh, and Fora.
I jeszcze tylko opowiem dowcip. Jakiś. Zabawne. Dowcipy.
Huh?
Ribalfa Chorb.
Opowiedz dowcip o małpach.
<laughs> Benorf Nurk.
O, i mamy drugą umiejętność romantyczną.
Imja, Imja, Hispa. Ha ha!
Okej, gościu, ja chcę mieć tutaj jakiś wyższy poziom.
Alfonsa. Miplam Rimple. Bakoya Shapo.
Pierwszy pocałunek?
Sibo.
No, może niekoniecznie.
Roshibaba.
Ale czy my możemy sobie...
Gwyn Bikoya. Risha. Barish.
Aha.
Gogoli. Yabasa. Zator.
Okej. Wiecie co? Tu chyba niczego się nie... Co tu się dzieje?
Hey.
Ej, ej, ej! Wiecie co?
Second A.
Ja bym zaproponowała...
<laughs>
Wymień się numerami.
Washinoi.
<laughs> No nie wiem, jakbyśmy go zaprosili tutaj.
<laughs> Uh-huh.
O, poproś o zmianę lokalu.
Ah.
Pójdziemy się gdzieś napić. Tylko weź typie, ty pokaż, że ty też jesteś zainteresowany, bo to jak na razie idzie jak z płatka.
Bardzo fajny ten Sean, no oprócz małej wtopy. Może pomyślał, że żartujemy sobie z tymi grami, ale nie, jesteśmy graczem. Sean, chodźmy gdzieś, gdzie są driny. Słuchajcie, jesteśmy w barze niedaleko uczelni. Tutaj w ogóle Claire przychodziła do tego baru. To właściwie jest taka dosyć eleganckie, chciałam powiedzieć dosyć elegancka winiarnia, <laughs> ale chyba nie ma takiego słowa. Dosyć eleganckie miejsce, gdzie możecie napić się, no chciałam powiedzieć szklaneczki wina, no niekoniecznie, kieliszka wina i poczytać sobie w zaciszu książki, również jakieś kupić. Ale okej, dobra, my przyszliśmy tutaj się napić po prostu, więc zamówmy drinka dla grupy randkowiczów. Coś fajnego bym zamówiła właśnie. Dobra, poszalejemy, bo tak sobie nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, Marigold z kieliszkiem wina, więc weźmy sobie po prostu Lotte Cocolatę. Wygląda nieźle, mega odjechanie. Sean widzę, że zdążył się przebrać, więc może przy okazji podzielimy się z nim jeszcze zainteresowaniami.
Kabiba Barsham.
Dziel się wskazówkami dla miłośników bliskich więzi. Chodźcie tu po te driny. Czy my je tutaj dostaniemy?
Orabe. Injame Manzo.
To może niekoniecznie. Jest takie miejsce typowo randkowe, ale myślę, że jest tak blisko domu, że i uczelni, że dlaczego nie? Będziemy mieli później dosyć bliski Co ty robisz, dziewczyno?
Ah, Abadola. Barbahegwina.
To jest koleżanka twojej mamy.
Robib Zaffel.
Uspokój się.
Karu.
Ja rozumiem, że ty jesteś flirciarska, ale no bez przesady.
Yesinar. Absum Bafatamoy.
Okej, z nim możesz flirtować i tylko z nim.
Oh, Yadabu. Lobifinarva.
Lamina Golpa.
Tylko z nim ci pozwalam. Gadka na podryw.
Wesibu
Naba Bonza.
Dobra, to teraz chyba możemy się go spytać,
Nurchel.
Yabara Wari.
co sądzi o tej randce.
Morris. Ah, Storms.
Zapytaj, jak idzie randka.
Davishi Sleko.
Dobra.
Kuya.
Parsagop Rabe.
Idzie dobrze.
Varnoi.
Mamy srebro, więc chyba nieźle. No, kciuk w górę.
Brihe Gana
Jak na razie wszystko idzie gładko, ale może być jeszcze lepiej.
Quapta Even
No dobra, czyli powygłupiaj się jeszcze.
Swakwanerio. Alabar.
Okej, może poprosimy o przedłużenie tej randki, co?
Sul Sul. Brongi. DZ Bobna.
Publicznie wyznaj miłość. Może niekoniecznie. Dobra. Gdzie ja tutaj to mam? Gdzie ja tu to mam? 100 lat później.
And Loy.
Zainteresowania.
Dobra, rozmawiaj o łamigłówkach logicznych. Właśnie, bo on jest chyba geniuszem, czy tam ma umiejętność logiki, więc powinien być tym w miarę
Lomish Anquam Rabalfa. Nibna.
So
zainteresowany.
Fala Shirsha.
Silisoy. So.
Uvina.
O, poproś o zostanie partnerem romantycznym.
Renato Genzo. Rabal.
Byłoby fajnie, ale może wolałabym, żeby to troszeczkę od niego wyszło.
Lashu. Naboo.
Rób zabawne miny.
Oopla.
Będziemy na zmianę żartować
Baba his Soiza.
Zisamba.
i flirtować. Słodka gadka. Dobra, wygląda na to, że powoli nam się kończy ta nasza randka i jest całkiem nieźle.
Sibawana. Zombu Monet. Nibor. Beachy Parsafe. Fro. Vin Ibao.
Możemy mieć jeszcze jakieś głębokie przemyślenia, czyli genialne pomysły.
Wasabis Yaboya. Coin. Sanzizi Katuni. Pimpalish. And Flora Fleming Schnee.
I może głębokie przemyślenia.
Unator. Fabi.
Rozmawiaj o zdrowych związkach.
Mubna Darza.
O. Myślę, że to będzie spoko.
Tusha.
I może nawet coś
Tribna Fenib.
Shasana Branch.
tutaj więcej wciśniemy z tego. Chociaż srebro to chyba całkiem nieźle.
Arabe.
Jestem w miarę, powiem wam szczerze,
Injame Manzo.
Benay.
usatysfakcjonowana. Okazuj uczucia, romantyczne czułość.
Ooh.
Wyznaj zauroczenie.
Oh, Vadish. Yumba Sturm.
Bartab?
Co on na to?
Bobane?
Romantyczna czułość.
Naya.
Tego nie mamy, tego nie mamy.
Barangi? DZ Bobna.
Nie możemy wręczyć kwiatów. Romantyczny prezent. Co my tu fajnego mamy? Nie, no nawet nie mamy. <laughs> Fajnie by było dać mu swoje zdjęcie, ale no nie mamy fotki. A chyba nawet nie zdążyłabym sobie zrobić, bo byłoby fajnie może zrobić sobie, wiecie, fotkę z ręki i dać mu swoje zdjęcie. Dasz radę, Marigold? Dasz radę? Chyba nie da rady. Gdyby nie te wszystkie animacje, to może i by zdążyła. <laughs> Boże, z czyimś zadem. No nie. O! <laughs> Se usiadła. No okej, dobra, niech będzie. Takie zdjęcie też może być. Chyba, o ile zdążę mu podarować. Czekajcie, czekajcie. Czułość. Wręcz romantyczny. A czym się różni przekaż od wręcz? Okej, i jakąś fotkę chciałam. Czy my tu mamy te fotki? Nawet nie wiem, gdzie one są. No i które to będzie? Które ja mu dam zdjęcie? Któreś mu dam? <laughs> Zdjęcie nasze i naszej siostry z wakacji, jak byłyśmy małe. To się... A, okej, dobra, dobra, to już mu nie dawaj tego prezentu. To już mu nie dawaj.
Oh.
To tyle. Wow, to była niesamowita randka. Działo się w wyposażeniu Sima, znajdziesz mały upominek. Portret, cenne wspomnienia. Aha, to niby to. No rzeczywiście w cholerę cenne. Mhm, ta. <laughs> A to wszystko przez to, że mam moda bezramkowego, ale to zdjęcie jest przeurocze. No dobra, słuchajcie, to była całkiem udana randka. Nie chciałam go, wiecie, prosić od razu o bycie chłopakiem na niej. Wracamy do domu i czas zająć się trochę naszą Aurelią. To jest po prostu niemożliwe, że tam, gdzie zostawiłam tą dziewczynę, tam ona jest. Albo po prostu sama z siebie <laughs> poszła biegać. Właśnie, bo ja chciałam jeszcze sprawdzić naszą aspirację, ale powiem Wam szczerze, że zapowiada się, że dupa będzie z tej <laughs> aspiracji. Młoda poszła teraz spać, chociaż ja bym ją wysłała na te wykłady gościnne. Dziedzina inżynierii, rozszerzona rzeczywistość. Może się zapisać na nie, pójść i zawsze to po prostu zgarnie jakieś dodatkowe punkty. Może się nawet kimnąć w połowie na tych wykładach. A ty, młoda, póki co może ja chociażby dobiłabym ci 5. poziom analizy i dyskusji, dziewczyno. Chociaż tyle. Matko, czarno to widzę. Mówię wam, one później pójdą też na drugi kierunek studiów. Już tak myślę, że totalnie, totalnie na spokojnie, bez takiego szaleństwa jak teraz. I wtedy po prostu dokończę tą aspirację, bo no nie widzę tej aspiracji na jeden semestr, na pewno nie, ciężko by było go zrobić. Przynajmniej myślę, że z 3, tak jak na to zerkam, bo tu mamy ukończ kurs z najwyższą oceną i tu dopiero mamy osiągnij średnią za semestr 4,0, udzielaj korepetycji, 6. poziom, zdobądź dyplom. No może to być trudne, przynajmniej widzę to jako bardzo, bardzo długą rozgrywkę, żeby zrobić tą aspirację. To jest taka dosyć długa aspiracja, co nie oznacza, że to zła aspiracja, fajna jest właśnie, podoba mi się, ale myślę, że później wraz z naszą karierą będziemy mogli się rozwijać, rozpocząć drugi kierunek studiów. Nic nie stoi tu na przeszkodzie. Chodź tu, weź szybki prysznic, młoda. I czy my zdążymy pójść jeszcze na inny wykład? Uczestnicz... A nie, dobra, ja chciałam nią... Tak, już zapomniałam. Pamięć złotej rybki. Chciałam nią coś innego porobić. Studenci nam się tutaj już pozmieniali. Już nie mamy niestety naszej dziewczyny, która no nie była naszą dziewczyną, ale no to była po prostu dziewczyna, którą pocałowaliśmy, tak? Więc Moe.
I nie mamy tutaj też Arrowhead, tak, no ale z Arrowhead nic tam większego nie było.
Wabahe Sochim, Yibs. Turinga Yambala Yibs.
Jeszcze o tej Zafirze myślałam, chociaż ma cechy wścibska, paranoiczka, ale mamy za to nadzwyczajną zgodność charakterów, więc może coś z tego będzie, nie wiem.
Quexenos. Arbodi Moifel. Afyoba Frolitz. Wibney. Shubi Rao Yapsu. Batista Rivuda. Wissa Dib.
Chociaż będę jeszcze troszeczkę, troszeczkę polowała.
Parsagop Quema. Barumis Tanquil.
Zobaczymy, może ktoś inny wpadnie mi w oko.
Balafoy Camus. Alvavine. Sarpava Yonis.
Ty jesteś dalej na wykładzie?
Rivuda Kidab.
Dobra, więc potem po prostu pójdziesz spać.
Pasaga Alamein. Miaxa Wibisu Shazzle.
A ja powiem Wam szczerze, widziałam pewną rzecz związaną z Seanem i szczerze mówiąc to liczę na to, że coś z tego będzie, ale nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku, ponieważ Sean ma siostrę i tak się zastanawiałam, czy ta siostra może by tutaj nie wpadła w oko naszej Aurelii, ale zobaczymy, mówię, zobaczymy.
Aragoba Balafoy. Bekanoi Mifwa. Noi Ospa Bwa. Enzanuk Rubin. Suflo Bopus Wogra. Shilni. Aragoba Balafoy. Parsagop Quema. Barumis Tanquil. Lampina Unakik. Sefoya Mustish. Camus Shush. Kisape Bonkaro.
Na razie fajnie by było, powiem Wam szczerze, gdyby Sean zaprosił nas do siebie.
Sambisi Wesabu. Sarpava Yonis. Rivuda Kidab.
Wtedy byśmy jako przyzwoitkę zabrali Aurelię i liczyłabym na to, że tam też będzie jego siostra, tak żeby dziewczyny się poznały.
Zator Varner Imbo. Pasaga Kopin. Wabish Limla. Dodavep Embol? Wabahe Sochim. Iabini.
Ej, bo ja tu gadka szmatka, a Aurelia zdobyła 5.
Enzanuk Rubin. Balafoy Camus.
poziom umiejętności.
Alvavine. Batista Rivuda. Wissa Dib.
Celebracje kreatywności kończą się za godzinę.
Wabahe Sochim.
A gdzie są w ogóle te celebracje kreatywności? A to tu. A widzicie. <laughs> Ale chyba nie ma tutaj nikogo interesującego. Wszyscy z naszej uczelni. O, ale jest i Moe, która się już wyprowadziła chyba z naszego akademika. Ale nie, nie ma przeciwległej niestety uczelni. No nic, liczę na glicze. <laughs> Słuchajcie, myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o Seanie, bo wydaje mi się, że... Kieliszek. Wydaje mi się, że całkiem nieźle pasuje do naszej Marigold. I tak naprawdę kończy nam się powoli tutaj rok szkolny, kończą nam się studia, a jednym z celów tego pokolenia jest znalezienie partnera z przeciwnego, rywalizującego z nami uniwersytetu. I jak na razie udało się Marigold dosłownie tylko poznać. W sumie to nie, sorry, Aurelia ma poznaną, tak, Zafirę. No to jeszcze Zafirę mamy tutaj jako kandydatkę, ale no zobaczymy, co z tego będzie, bo wtedy też raczej tą Zafirę chciałabym przerobić, chociaż odrobinkę, bo też jest ładną simką, ona jest simką z gry, z dodatku do wynajęcia, także tutaj za dużo nie trzeba by było zmieniać, ale coś tam bym pokombinowała. No i co? Słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!